To ja. <laughs> Piłka znowu Poznania. Ania Walas przy piłce. Czy będzie gol? Jest!
Tak jest, pierwszy gol dla drużyny Poznań Hussars Ladies.
jeden zero.
Na out. Ale piękny gol. <clears throat> Tutaj zawodniczka z numerem osiem, Klaudia Majorczyk.
Pięknie, pięknie. Podanie do... Czy w ogóle będzie podanie? Coś tu...
O, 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 ojeju!
O! O! I dupa.
I gol kolejny.
Klaudia Majorczyk, numer osiem.
Ale jaka w ogóle piękna akcja.
Piękny. No, a ty, to się wylało. Poznań przy piłce. Zawodniczka z numerem dwanaście leci do bramki i gol.
Wow!
Piękny gol.
Piękna akcja. Nie wiem. O, tam z tyłu można zauważyć bramkarkę z drużyny Lax
Ania Walas strzela gola. Piękny gol z podaniem. Asysta numer dwadzieścia sześć, o ile się nie mylę.
dwadzieścia jeden.
Nie, nie, nie. Piłka do bramkarki Poznania. Wyrzut piłki i zawodniczka z numerem sześć strzela. I bramka.
Kolejna bramka.
Bramka Igi.
Już sześć zero.
I Poznań przy piłce. Czy będzie strzał?
O, jak w ogóle ładnie wyglądają, jak tak samo koło siebie, nie? Te fioletowe i białe.
No. O, strzał.
Oj, kolejny gol.
Klaudia Majorczyk, numer osiem. No było podanie, ale Ruda przechwyciła.
<laughs> Jeden na jeden. Czy będzie gol? Jest.
Jest gol.
Kapitanka drużyny Poznań Hussars, Ladies U czterdzieści.
Ania Walas zdobywa gol.
Zawodniczka z numerem dwanaście przy piłce z Poznania.
Magda Pietrzak. Podanie do środka do Klaudii Majorczyk i gol.
I już kolejny gol, dziewiąty.
To była asysta, prawda?
Tutaj był? Tak, tak. O, widać tutaj bardzo ładne podanie.
O, Ania Walas i gol!
I kolejna bramka, już dziesiąta.
Ani Walas, kapitanki drużyny z Poznania.
Ciekawostek właśnie to po strzelonym golu bramkarz ma tylko pięć sekund na bycie w krisie. O, tutaj już, wow, kolejny gol. Ma. Dwa, zawod...
Po stronie Poznania.
Piękne przejęcie piłki przez Klaudię. Podanie do Marii Gralin z numerem cztery.
I Iga.
Strzał! Dwa podania, raz, dwa i trzy. Trzy. Tutaj gol. Piękna sprawa, piękna akcja. Ehm, wyprzedzaj to.
Maria Pecynę. Gra jest z Poznania.
E, wow, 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 przepraszam.
O, cóż za czek!
Oj, to chyba nie był bezpieczny czek.
Ale pierwszy gol dla Wrześni!
Ale gol! Nikt się nie liczy, brawo!
Brawo!
Zawodniczka z numerem dwa.
Eczki przez bramkarkę z Wrześni.
I podanie.
Podanie, o nie, na pust, będzie strzał na pustą bramkę.
O, doma, doma! Nie.
I mamy gola, kurczę.
A była nadzieja.
I tutaj.
Siup, siup. I Poznań przy piłce.
Oj.
Powolutku tu rozgrywają. Klaudia Majorczyk i zwód i gol.
Kolejny gol.
Klaudia Majorczyk.
No już czternasty.
Numer osiem. czternaście. Tutaj od razu obrona na Klaudii. Kurczę, czemu Klaudia? Ani Walas, przepraszam.
<laughs>
I strzał. Ania Walas z asystą gorszej rasy. <laughs> Przepraszam.
Piłkarzyków tutaj spotykamy też. Obok na boisku rozgrywają mecz, ale tutaj mamy kolejnego gola.
O! I znowu kolejna bramka. Ania Walas chyba z asystą Klaudii Major. I tak, Września, nie.
Oj, piłka zgubiona. Zawodniczka z numerem osiem, Klaudia Majorczyk przy piłce. Podaj do Ani i gol!
Podanie do Ani Walas i gol!
osiemnasty już.
Kolejna asysta tego samego duo.
Nie, jaka piękna.
Magda Pietrzak biegnie z piłką, podanie do Ani Walas, ale Ruda wyszła.
Podniesienie piłki przez Magdę. Podanie do Ani Walas, ale nie, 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 nie.
No wyszła.
No, no wyszła, ale <laughs> nic nie zadziałało to.
I gol!
Kolejny gol, dziewiętnasty.
<clears throat>
Tutaj mi się wydaje, że można to zaliczyć do asysty, tak.
dwadzieścia sekund do końca meczu.